Prezydent U S A Roosevelt miał doktrynę czterech ludzkich wolności: słowa, wyznania, od niedostatku i strachu. Mimo częstego stosowania strachu do utrzymywania władzy, ten nie widnieje w książkach historycznych, mimo że jest najskuteczniejszym narzędziem polityki. Panika jest paradoksem, wybuchając niczym pożar, łączy ludzi, zarazem ich rozdzielając. Kreowanie różnych rodzajów lęku umożliwia istnienie różnych ustrojów politycznych. Przekonano nas, że represyjne autokracje wykorzystują terror, żeby podporządkować sobie obywateli, a demokracje chronią nas, nasze prawa i nasze życie. A jak jest naprawdę? Cały temat został kompleksowo przedstawiony w książce Roberta Peckhama Strach, wydawnictwa Znak. Autor śledzi historię strachu od czasów Czarnej Śmierci poprzez wojny i prześladowania religijne, rewolucję francuską, totalitaryzmy dwudziestego wieku aż po paranoję zimnej wojny, pandemię AIDS, krachy finansowe i lęki związane z rozwojem sztucznej inteligencji. Wbrew temu wszystkiemu jednak strach potrafi jednoczyć. W jaki sposób strach i panika uczyniły nas tym, kim jesteśmy? I czy strach faktycznie może być naszym przyjacielem? Zachęcam do kliknięcia w link pod filmem, żeby się przekonać. Jak to mówią, strach ma wielkie oczy, szczególnie kiedy w telewizji pokazują zamachy, kryzysy czy zmianę klimatu. Początek dwudziestego pierwszego wieku to chyba najniebezpieczniejszy okres w historii, mimo że średnia długość życia się wydłużyła, czy ograniczono ilość konfliktów na świecie. Strach jest tanim sposobem kontrolowania obywateli. George Orwell doskonale to opisał w swoim dziele Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Zanim drugi raz został prezydentem, Donald Trump straszył Harris, a były strateg Trumpa Steve Bannon przyznał, że to między innymi strach prowadzi ludzi na wybory. Strach był instrumentem polityki już w starożytności. Wojna peloponeska wybuchła, bo Sparta obawiała się rosnącej potęgi Aten. Współczesność zbudowano na strachu, którym podporządkowano Ameryki, Azję i Afrykę. Wszystko miało swój początek w średniowiecznej Europie, toczonej głodem, zarazą i wojnami. Przeciętny mieszkaniec posłusznie lękał się głodu, chorób, wojen, szatana czy wiecznego potępienia. Kościół wykorzystywał ten strach, oferując nadzieję na odkupienie. Święty Augustyn uważał brak strachu za grzech, ponieważ bojaźń Boża jest jedynym warunkiem miłości, a Bóg powinien wzbudzać lęk. Papież Innocenty trzeci powiedział, że ludzkie życie to ciągły lęk. Kiedy w tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku dwanaście statków przypłynęło z Krymu do sycylijskiej Mesyny, przywieziona dżuma w ciągu trzech lat zredukowała populację Europy o połowę.
Kronikarze pisali, że panował tak ogromny strach, że nikt nie wiedział, co robić. Ludzie uciekali z zainfekowanych miast albo barykadowali się w domach, a jeszcze inni darowali sobie zmartwienia i balowali po świt. Spanikowani ludzie za zarazę obwiniali Żydów czy muzułmanów, a władza na tym skorzystała. Papież Klemens siódmy stwierdził, że niektórzy chrześcijanie, zabiegając o własne korzyści, byli zaślepieni chciwością i chcieli pozbyć się Żydów, ponieważ byli im winni duże sumy. Było tak źle, że musiał wydać specjalny dekret ochraniający Żydów. Kościół dzięki dżumie wzmocnił swoją władzę, a mając monopol na strach przez tysiąc lat wzmacniał wiarę w najlepsze. Strach dawał korzyści władcom. Niccolo Machiavelli uważał, że skuteczny władca sieje w populacji strach, by hamować rebelie i podziały. Gutenberg, konstruując prasę drukarską, pomógł Kościołowi zarządzać strachem. Kościół sprzedawał odpusty na prawo i lewo, strasząc wiernych wizjami czyśćca. W tym czasie Aztekowie budowali swoje imperium, podbijając i zastraszając swoich wrogów. Rytualnymi ofiarami i pokazami przemocy utrzymywali władzę, do czasu zjawienia się Europejczyków. Ci z kolei usprawiedliwiali swoje brutalne podboje, opowiadając o orgiach przemocy niecywilizowanych społeczeństw. Konkwistadorzy rządzili strachem, zabijając rdzenną ludność, która się buntowała, co wykorzystywali Europejczycy do usprawiedliwiania dalszych represji. W szesnastowiecznej Europie pojawiła się po raz pierwszy melancholia. Głównym jej objawem był paraliżujący strach. W tym czasie Szekspir pisze Macbeta, opisując demoralizującą potęgę władzy i rolę strachu jako destrukcyjnej siły. Cervantes publikuje Don Kichota, zgłębiając psychologię strachu. Tytułowy bohater podsumowuje, że strach uniemożliwia dobrze widzieć i słyszeć, bo mąci zmysły. Czasy reformacji i kontrreformacji to czas, kiedy pojawia się strach przed monarchą absolutnym. Ludwik czternasty lękiem kreował wokół siebie aurę świętości. Jego pałac w Wersalu miał wzbudzać lęk. Przybywający dygnitarze, nim docierali do króla, pokonywali liczne korytarze wypełnione strażnikami. Królewscy ministrowie żyli pod dyktandem humoru króla, który odizolowany widział wszędzie niebezpieczeństwa. Atmosfera strachu jednak odstąpiła pod koniec jego rządów, bo pojawiła się moda na empatię. Król już nie mógł być surowy, musiał być dobrotliwy. Zniknęła jego aura nieomylności, a to między innymi doprowadziło do rewolucji francuskiej. Po niej monopol na strach mieli rewolucjoniści, którzy zaangażowali się w pokazowe procesy i publiczne egzekucje. Ścięcie Ludwika szesnastego kontynuowało terror zamiast mu położyć kres. Robespierre uważał terror za cnotę, którą używano do wymierzania sprawiedliwości.
W obliczu tych francuskich rewelacji cała Europa obawiała się rewolucji. Dlatego państwa rozbudowały aparat policji i bez wahania tłumiły wszelkie protesty. Kolonializm odcisnął swoje piętno w wielu zakątkach świata, ale z czasem ten świat stawał się coraz bardziej uprzemysłowionym miejscem. Gospodarki uzależnione od taniej siły roboczej zwolna przekształciły niewolnictwo w formę ustrukturyzowanej manipulacji. Industrializacja i urbanizacja dziewiętnastego wieku przekształcała świat. Nimi wywołana masowa migracja stworzyła nowe lęki w miastach. Obawiano się zaraźliwych chorób, zwiększonej przestępczości czy nieuzasadnionej przemocy. Zamożni mieszkańcy miast obawiali się motłochu, a prasa w pogoni za sensacją doprowadzała ludzi do histerii. Nietzsche namawiał do wypowiedzenia wojny masom przez doskonalszych ludzi. Freud był zdania, że wielkomiejski tłum wzbudzał strach i przerażenie. Uważano, że miejskie życie osłabiało populację, a fobię postrzegano jako manifestację mnożących się zaburzeń. Coraz więcej ludzi obawiało się zamkniętej przestrzeni czy otwartej przestrzeni. Obawiali się wysokości czy ostrych przedmiotów, a coraz to nowsze lęki pojawiały się wokół technologii. Para, elektryczność i mechanizacja spowodowały transformacje ekonomiczne i społeczne. Kolej stała się symbolem nowoczesności, ale że często wybuchały kotły czy wykolejały się pociągi, zaczęły się pojawiać traumy. Uważano, że częsta praca z maszynami odbiera ludziom człowieczeństwo, bo maszyny przekształcały ludzi w automaty. Nowym zagrożeniem była elektryczność, która niosła zagrożenie porażenia prądem. Uważano, że sztuczne oświetlenie prowadziło do zmęczenia i przedwczesnego starzenia. Telegraf alienował ludzi, telefon wywoływał nerwowe dolegliwości. Obawiano się, że ludzie masowo przestaną słyszeć na lewe ucho, albo że stojąc obok telefonu w czasie burzy, piorun może razić użytkownika. Kiedy zrozumiano, że mikroorganizmy rozprzestrzeniają choroby, doszło do paniki drobnoustrojowej. Pierwsze filmy wywoływały strach. Na widok filmu wjazd pociągu na stację La Ciotat przerażeni widzowie byli przekonani, że lokomotywa rozbije się o widownię. Uważano, że filmy wywoływały problemy ze wzrokiem czy zacierały granice między prawdą a fikcją. Rozwijająca się giełda papierów wartościowych spowodowała pojawienie się coraz więcej spekulacji, co z kolei prowadziło do niestabilności cen. I najmniejsza negatywna wiadomość prowadziła do panicznej sprzedaży. Kryzysy finansowe spowodowały niechęć wobec finansistów. W Czarny Czwartek dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku z inwestycji zniknęły miliardy dolarów. Do lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego amerykańska giełda straciła ponad osiemdziesiąt dziewięć procent swojej wartości. Upadek rynku był wynikiem paniki wszystkich, nawet głównych prognostyków rynku. Podczas pierwszej wojny światowej na szeroką skalę wprowadzono cenzurę, żeby ograniczyć szkodliwe działanie strachu. Żołnierzom wprowadzono surową musztrę, żeby ich wyzwolić z okowów przerażenia, a mimo to wielu cierpiało na nerwicę frontową. Groza wojennej rzeczywistości spowodowała rozkwit gatunku horroru w latach dwudziestych i trzydziestych. W trzeciej Rzeszy atmosferę strachu podsycała nazistowska inwigilacja. S S czy Gestapo mogło aresztować dowolnego obywatela pod byle pozorem. Opowieść o globalnym spisku Żydów wykorzystywano do podsycania paranoi. Terrorem uciszano politycznych przeciwników i podporządkowywano masy. Zmasowany lęk pchnął trzecią Rzeszę do drugiej wojny światowej i tę wojnę napędzały. Manipulacja polityczna i terror były kluczowe przy przejęciu władzy i jej utrzymaniu przez Stalina w Związku Sowieckim. Strach był kluczowym elementem jego rządów. Wyczulenie na zagrożenia prowadziło do podejrzliwości i histerycznej przesady. Hitler i Stalin stworzyli systemy oparte na wyniszczającym ludzi strachu. Po wojnie, konkretnie po zrzuceniu bomb atomowych, choć zapanował pokój, ludzie nie odczuwali spokoju. Nad całym światem zamkniętym w konkurencyjnych blokach geopolitycznych strach przed nuklearną zagładą doprowadził do zimnej wojny. Mroczna powojenna atmosfera podejrzliwości i zagrożenia utorowała drogę przekonaniu, że dwudziesty wiek to wiek strachu, gdzie ludzie stracili wszelką wiarę w przyszłość. Upadek muru berlińskiego i rozpad Związku Sowieckiego sprawiły, że strach przed atomem zmalał, choć nie zniknął na dobre. O tym przypomniał Władimir Putin w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy postawił siły atomowe w szczególnym pogotowiu. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych pojawiły się nowe wyzwania, od automatyzacji i cybernetyki po sztuczną inteligencję i genetykę. Maszyny podważały autonomię ludzi i były niebezpieczne. Pojawiła się automatofobia, a wielu uważało, że automatyzacja doprowadzi do apokalipsy. W latach osiemdziesiątych postępująca globalizacja powodowała lęki przed chorobami wirusowymi, narkotykami czy terrorystami. Obawiano się, że wywrotowe grupy mniejszościowe zagrażają demokracji. To otworzyło drogę cywilizowanej nietolerancji. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych AIDS, porównywany do plagi, wywoływał emocjonalne i irracjonalne reakcje. Ludzie sądzili, że można się nim zarazić, pijąc z tej samej szklanki, czy stojąc obok kogoś, kto kichnie. Do rozprzestrzenienia się paniki rękę przyłożyły firmy. Zarabiali producenci między innymi prezerwatyw czy leków. Geopolityka lat dziewięćdziesiątych przyczyniła się do powstawania nowych zagrożeń terrorystycznych. Bliski Wschód stał się punktem zapalnym konfliktów. Irlandzka Armia Republikańska organizowała zamachy w Irlandii Północnej i Wielkiej Brytanii. W Niemczech grupa Baader-Meinhof terroryzowała porwaniami i zbrojnymi napadami.
Globalny przepływ informacji i funduszy pozwolił Osamie Bin Ladenowi kierować Al-Kaidą z jaskini w Afganistanie, doprowadzając do ataków z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Ataki stworzyły atmosferę strachu, którą podsycały żądne sensacji media, w wyniku czego Amerykanie zaczęli się nadmiernie bać. Po czternastu latach ponad trzy czwarte Amerykanów wciąż obawiało się dużego ataku terrorystycznego. By zapobiec podobnym aktom w przyszłości, wiele rządów inwestowało w inwigilację. Rządy w zmowie z koncernami technologicznymi włamują się na osobiste konta e-mailowe i platformy sieci społecznościowych, żeby przechwytywać maile, es em esy i wiadomości. Z kolei naruszenie prywatności obywateli budzi obawy, że wszystko, co człowiek powie lub napisze, może zostać wykorzystane przeciwko niemu. Choć holocen to epoka geologiczna, w której żyjemy, coraz więcej naukowców proponuje, by je przemianować na antropocen z racji wpływu człowieka na środowisko. Przy rosnącej liczbie ludności eksploatujemy zasoby naturalne, wykorzystując paliwa kopalne, nawozy, chemikalia, emitując przy tym na dotąd niespotykaną skalę dwutlenku węgla. Ekopanika to wyścig z czasem. Jak to ujęła szwedzka aktywistka klimatyczna Greta Thunberg, kryzys klimatyczny to tykający zegar, który szybko zbliża się do końca odliczania. Psychologowie identyfikują ekolęk jako stan wywołany strachem przed szybkim końcem świata. Niezależnie od czasu czy miejsca na Ziemi, strach kształtował i kształtuje politykę. Jakie są systemy rządów, jakie są wprowadzane zasady, czy to, jakie mechanizmy funkcjonują w instytucjach. Strach z upływem czasu ulegał przemianom. Lęk przed Bogiem zamienił się w lęk przed państwem. Obawy siane przez monarchę, potem siała rewolucja, a z czasem maszyny. Mimo że strach nie najlepiej się kojarzy, to jednak łączy ludzi, zarówno jednostki, jak i całe społeczeństwa. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, zostawcie komentarz, lajka, może subskrybujcie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.